Witam w studio <laughs> w Sejmie. Z tej strony Michał Kłeczek, Studio Polska. Zapraszamy polityka. <laughs> Zapraszamy z lewicy Andrzej Szejna. <laughs> Z PiSu Piotr Paleta. A potem z Koty Obywatelski za chwilę będziemy mówić te tematy, a teraz zapraszamy jeszcze jednego. SLD Jerzy Rzepka. Dobry wieczór. Zapraszam pierwszego posła Lewicy Jerzego Rzepkę. Energia. Wy te ciule wyprzedawali energię. <laughs> Co wy ukradli z lasu? Dziękuję. Zapraszamy drugiego polityka. <laughs> Z PiSu. Te złodzieje przedały, to wy wykupili za duże pieniądze. <laughs> Szejna z lewicy. Wy chcecie rządzić, ja wam dom te chamy pierońskie. <laughs> Dziękuję serdecznie. Zapraszam na kolejny film. Dziękuję. Dziekuje. W tej debacie Michał Kłeczek się kłania. Dziękuję serdecznie. Zapraszam za tydzień na energię sprzedaży prądu. <laughs> Dziękuję serdecznie. <laughs>